Po krótkiej wizycie na kamieniu Jaćwingów kontynuujemy poznawanie okolic Hańczy. Tym razem oddalimy się jednak nieco od jej brzegu, zajrzymy do pobliskich wsi. Pierwszą będzie Kłajpeda.
Jesteśmy w Kłajpedzie, polskiej oczywiście, nie tej litewskiej. Taka mała wioska, nieopodal jeziora Hańcza. Ten kościółek, przed którym stoimy, ma <laughs> dosyć dziwną historię, bo on tutaj funkcjonuje od wielu lat, tylko że wcześniej była to po prostu przejęta przez parafię, przejęty taki, taki domek, który kiedyś służył za jakiś sklepik G S U czy, czy coś w tym rodzaju. Kościół był w dwa tysiące siedemnastym roku e, obudowany taką drewnianą, e, takim drewnianym wykończeniem projektowanym przez miejscowego parafianina i e, wszystko było robione e, rękami własnymi proboszcza miejscowego. E, jak widać, z niezłym skutkiem. Ładnie również wygląda w środku, ale niestety jest zamknięty. Jak ktoś będzie tutaj przy okazji, może chęt-, zapraszam chętnie do odwiedzenia. Przejechaliśmy y, może sto dwieście metrów od y, kościółka w Kłajpedzie. I tu jest taka historia dziwna, bo podobno w tym miejscu, w tym miejscu właśnie przed wielu, wielu laty stała, stała jakaś świątynia, jakiś kościół, który został przeniesiony. Nie wiem, jakaś historia jest tutaj z tym związana. Trzeba by to było bardziej dokładnie wytropić. Zaraz, znaczy te ruinki jakby potwierdzały, że, że, że coś, coś w tym jest. Za tymi kamieniami tam dalej, jakbyśmy poszli w las, jest cmentarz dworski, ponieważ jesteśmy przy starej Hańczy, w której był dworek. O nim jeszcze będzie mowa, za chwilę do, nie, do niego dojedziemy. Cmentarzyk, no w tej chwili tam są ze dwa, trzy nagrobki, ale taki charakterystyczny dla tych rejonów w lesie, na dziki bardzo, no ale na tym polega jego urok właśnie. A tutaj jest Domek, w którym no jeszcze w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych była czterooddziałowa szkoła powszechna, do której chodziły dzieci z miejscowych wsi. Obecnie, tak jak w Udziejku, dom przerobiony na budynek mieszkalny. W tej chwili mieszka tutaj sołtys Dzierwan.
Jezioro Hańcza, najgłębsze jezioro w Polsce. Według oficjalnych danych sto osiem i pół metra. Ulubione miejsce do nurkowania. Podobno w sezonie pod wodą znajduje się nawet stu nurków. Niewiarygodne. Mają oni upatrzone miejsca, tak zwane ścianki, czyli niemal pionowo y, przebiegające dno, jeśli tak można powiedzieć. Jest ich kilka tutaj na jeziorze, zwykle są przy nich zorganizowane parkingi, z których łatwo można nurkować.
Jesteśmy w Błaskowiźnie, w południowo-wschodnim końcu jeziora Hańcza. To jest miejsce, w które, w którym mają bazę płetwonurkowie. Tam mogą napompować, napełnić swoje butle, naładować akumulatory, przygotować się do nurkowania. Nieco dalej, kilometr za wsią mniej więcej, jest taki parking, w którym, który stanowi ich bazę już wypadową, z którego to miejsca wchodzą bezpośrednio do, do jeziora. Tutaj w pobliżu tego parkingu jest słynna ścianka.
Dodajmy jedna z wielu ścianek. Tutaj gdzieś na dnie leży figurka Matki Boskiej, żeby mogli ją odwiedzać nurkowie pod wodą. Zanim jednak mm, zajdą w głębinę, muszą bardzo dokładnie przejrzeć sprzęt. Do tego służą ławeczki y, zainstalowane na pobliskim parkingu. A wcześniej w Błaskowiźnie na stacji, tak jak już mówiłem, można napełnić butlę, dokonać jakiegoś tam serwisu i tak dalej, i tak dalej. W głębinach Hańczy można znaleźć liczne atrakcje, stare łodzie, nawet szesnastowieczną dłubankę. Niestety Hańcza jest dość zdradliwa. Nie wszyscy nurkowie wypływają. Co roku ktoś tam zostaje.